Member XXL. Naturalne powiększenie męskości. Bezinwazyjna metoda na powiększenie penisa. Szybkie efekty działania. Pogrubienie penisa i wydłużenie go nawet o 9 cm. To dyskwalifikujący konkurencję produkt umożliwiające uzyskanie szokujących efektów. Sprawdź jak to działa. Pierwsze łatwe do zmierzenia efekty odnotowuje się po trzech tygodniach regularnego przyjmowania kiedy penis wydłuża się średnio o 2 cm. Po kolejnym miesiącu jest większy o nawet 6 cm, a po trzech miesiącach o 8 cm. Member XXL to unikalny produkt, który bazuje w 100% na bezpiecznym i organicznym składzie. Przez 20 lat pracy nie spotkałem się z tak starannie opracowanymi kapsułkami, które wykorzystują ekstrakty o udowodnionej skuteczności. Zalety Member XXL Naukowo opracowana formuła oparta o najskuteczniejsze składniki. Member XXL to suplement diety, którego skuteczność bazuje na wysokiej jakości składnikach. Elarginina, wyciąg z kozieradki, ekstrakt owoców palmy sabałowej, buzdyganek naziemny, ekstrakt z owoców cytrynca chińskiego, żenieszeni koreański panax ginseng, szafran i pieprz czarny. Optymalna dawka.